Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Trwające od prawie dwóch lat największe w historii zawirowania na rynku lotniczym zupełnie zmieniły trendy zarówno w europejskim, jak i światowym lotnictwie. Lotniska, które jeszcze dwa lata temu byłyby jednymi z największych na świecie, często świecą pustkami i w drugą stronę. Najwięcej operacji w Europie wykonuje się obecnie na lotnisku, które niedawno otworzono i raczej nikt z Was nie wskazałby go, szukając najbardziej zatłoczonego lotniska Europy. W tym odcinku przyjrzymy się liście dziesięciu największych lotnisk Europy. Zobaczymy, gdzie podzieli się faworyci tego zestawienia oraz gdzie znajduje się na tej liście polskie lotnisko Chopina oraz inne polskie porty. Lista bazuje na liczbie operacji od lutego do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dlatego całoroczna lista może nieznacznie różnić się od tego zestawienia. Gdy myślimy o najbardziej zatłoczonych lotniskach Europy, to naturalnie myślimy o największych miastach Europy. Jednym z największych miast Starego Kontynentu, można powiedzieć hub przesiadkowy dla osób lecących za ocean, jest Londyn i londyńskie lotnisko Heathrow. I tutaj mamy niespodziankę, ponieważ z pierwszego miejsca okupowanego przez lata Londyn Heathrow spada dopiero na dziesiąte miejsce, a jest to spowodowane przede wszystkim ograniczeniem podróży za ocean oraz samo przeznaczenie lotniska. Londyn posiada kilka lotnisk, a Heathrow służy głównie lotom pasażerskim, które w ciągu ostatnich dwóch lat znacząco zostały ograniczone. Ruch pasażerski na tym lotnisku w dwa tysiące dwudziestym roku spadł niemal czterokrotnie, a od lutego do czerwca lotnisko obsłużyło jedynie dwadzieścia siedem tysięcy samolotów. Lotnisko, które jeszcze dwa lata temu w tym rankingu znalazłoby się dopiero na trzydziestym drugim miejscu. Petersburg od dwa tysiące dwudziestego roku znacząco wzrósł na znaczeniu jako hub dla linii cargo, które korzystają z ogromnego portu w tym mieście, a od lutego do czerwca tego roku wykonano już tam trzydzieści tysięcy operacji. Ciekawostką o tym lotnisku może być jego trzyznakowy kod I A T A, który odnosi się jeszcze do starej nazwy miasta L E D, czyli Leningrad. Na ósmym miejscu stolica Hiszpanii.
W jakim kraju leży Madryt?
Lotnisko w Madrycie przede wszystkim znane jest ze swoich nietypowych pasów startowych, których pary wzajemnie się wykluczają, mimo że żadne z nich wcale się ze sobą nie przecina. Lotnisko swoje wysokie miejsce w zestawieniu zawdzięcza również temu, że jest jedynym dużym madryckim lotniskiem, przez co polecimy tutaj również tanimi liniami lotniczymi. Mimo to, co ciekawe, z Polski dolecimy tutaj tylko z Warszawy oraz sezonowo z Krakowa.
Ikoniczne lotnisko Charlesa de Gaulle'a w Paryżu z drugiego miejsca spada dopiero na siódme. Jest to spowodowane oczywiście brakiem turystów w pięknym Paryżu. Brak turystów mógł na paryskim lotnisku odbić się zdecydowanie bardziej, ponieważ ratuje ich ogromna liczba frachtu, spowodowana tym, że w Paryżu znajdują się tylko jedynie dwa duże lotniska. Znajdujące się po azjatyckiej stronie Stambułu, co może być lekką kontrowersją w komentarzach, lotnisko Sabiha. Swoją nazwę zawdzięcza pierwszej tureckiej pilotce. Lotnisko to znajduje się tak wysoko, ponieważ obsługuje ogromną ilość frachtu podróżującego po całym świecie oraz obsługującego największe miasta Europy. Natomiast jeśli chodzi o ruch pasażerski, to mimo że istnieje i nawet miałem aż cztery razy okazję lecieć z tego lotniska w ciągu ostatnich dwóch lat, to lotnisko nie łapie się nawet do setki najbardziej ruchliwych lotnisk względem ilości obsłużonych pasażerów. Największe pasażerskie lotnisko w Federacji Rosyjskiej, a zarazem główny moskiewski port lotniczy. Jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku obsłużyło niemal pięćdziesiąt milionów pasażerów. Lotnisko to powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, a jednym z głównych inżynierów budujących port był Polak, Tomasz Tuszyński. Kolejny absurd wywołany przez kryzys w dwa tysiące dwudziestym roku spowodował, że główne moskiewskie lotnisko znalazło się w zestawieniu niżej od lotniska Moskwa Domodiedowo. Powodem tej zmiany poza względami cargo jest również fakt, że coraz więcej linii przenosi się właśnie na to lotnisko. Wśród nich jest na przykład największa rosyjska tania linia lotnicza S siedem Airlines. Przenosinom pomaga fakt, że port posiada nowocześniejszą infrastrukturę od Szeremietiewa. Zamieszkały przez mniej niż osiemset tysięcy ludzi Frankfurt jest przez wielu nazywany europejską Atlantą. Niewielkie miasto może pochwalić się jednym z największych portów lotniczych w Europie. Lotnisko we Frankfurcie jest jednym z dwóch portów przesiadkowych Lufthansy, która lata stamtąd do stu sześćdziesięciu siedmiu różnych miast, dzięki czemu tak wysoko znalazło się to lotnisko w tym zestawieniu. Drugim powodem jest fakt, że Frankfurt jest biznesową stolicą jednej z największych gospodarek świata. Na drugim miejscu lotnisko, które od zawsze w tym rankingu było wysoko, a swoją pozycję poza sojuszowi Air France K L M zawdzięcza przede wszystkim transportowi cargo, który często bazuje na amsterdamskim porcie, z którego fracht dalej rozsyłany jest już samolotami.
W dwa tysiące osiemnastym roku lotniska w tym zestawieniu wcale nie było. W dwa tysiące dziewiętnastym zajęli już siódmą pozycję, aby w końcu w zawiłym dwa tysiące dwudziestym roku objąć pozycję bezdyskusyjnego lidera. Główne lotnisko europejskiej strony największego miasta w Europie jest po prostu ogromne oraz co ciekawe w dwa tysiące dwudziestym roku zaliczyło najmniejszy spadek ilości odprawionych pasażerów wśród wszystkich lotnisk z pierwszej dziesiątki zestawienia. Istnieją dwa główne powody, dlaczego to lotnisko jest największym lotniskiem na naszym kontynencie. Po pierwsze, Stambuł jest zamieszkiwany przez ponad piętnaście milionów osób. Jest to na przykład prawie pięć razy więcej od piątego Berlina. Dodatkowo Stambuł posiada równie ogromny port, z którego drogą lotniczą rozsywane są towary nie tylko na Europę. Szacuje się, że przepustowość lotniska w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma osiągnąć dwieście milionów pasażerów rocznie. Jest to dwa i pół raza więcej od najlepszego wyniku w Europie w dwa tysiące osiemnastym roku, należącego wówczas do London Heathrow. Jak możecie się domyśleć, naszych lotnisk próżno szukać w tym zestawieniu. Warszawskie Okęcie od lutego do czerwca tego roku obsłużyło trzynaście tysięcy lotów, co daje nam dopiero trzydzieste trzecie miejsce. Jeśli chodzi o liczbę pasażerów, to w dwa tysiące dwudziestym roku zajęliśmy trzydzieste drugie miejsce. Natomiast jeśli chodzi o inne polskie porty, to na sześćdziesiątym drugim miejscu względem obsłużonych pasażerów w dwa tysiące dwudziestym roku zajmuje Kraków. Na dziewięćdziesiątym miejscu znalazło się gdańskie lotnisko Lecha Wałęsy, a dokładnie pierwszą setkę zamykają Katowice. Jak będą wyglądały najbliższe lata w lotnictwie? Kiedy wrócimy do ruchu sprzed dwa tysiące dwudziestego roku? Szacunki są różne i na pewno najbliższe lata w lotnictwie będą bardzo ciekawe. Dlatego zapraszam do subskrypcji kanału Samoloty. Zapraszam również na materiał o najstarszym kursującym samolocie świata. Dzięki, cześć!